Sterownik automatycznej skrzyni biegów do Mercedesa A-klasy. Awaria skrzyni często spowodowana jest usterką elektroniki, a nie części mechanicznej. Najczęściej problem pojawia się, gdy auto się nagrzeje. Podświetlają się biegi i zapala się F. Najczęściej odczytamy błędy związane z wybierakiem, sygnałem czujnika obrotów, zaworami elektromagnetycznymi lub brak komunikacji. Zdarza się, że podczas jazdy biegi same wyskakują i zapala się F. Skrzynia wchodzi wtedy w tryb awaryjny. Zanim zdecydujesz się na kosztowny remont całej skrzyni, weź pod uwagę, że często wystarczy tylko naprawa elektroniki. Unikniesz dzięki temu niepotrzebnych wydatków i zaczniesz od właściwej naprawy. Naprawy sterownika. Zdemontowany sterownik starannie zapakuj i wyślij na nasz adres. Chcesz mieć szybko sprawne auto? Skorzystaj z naszej oferty. Więcej na elektro bip kropka p l.